Hoj piracie, dawaj na pokład, płyniemy na port Pirateswap, gdzie szybko i bezpiecznie wymienisz swoje skiny, stare, na nowsze i lepsze. Masz dużo bonusów, możesz łącznie za swoje pierwsze 3 transakcje zgarnąć $30. Zapytasz mnie, czemu na Pirateswap polecam ci wymieniać? Bo to sigmowa strona, dużo twórców ją reklamuje i bardzo bezpieczna oraz wygląd przyjemny. W skrócie wybierasz swoje skiny, jakie chcesz wymienić, następnie swojego skina bierzesz i odbierasz. Więc na co czekasz? Wymieniaj na stronce Pirateswap i zgarnij darmowy balans. Dodatkowo, jak mówiłem, Pirateswap to najlepsza strona, więc bijaj i podbijaj świat piratów egzotycznymi skinami, bo naprawdę warto. Zachęcam Was do wbicia i wpisania sobie kodzik lisowiec, bo to 35% premii. Ja Wam dziękuję i zapraszam już Was do oglądania tego filmu. Yo!
Strony wasz oczywiście ukochany lisowiec i chory lisowiec, przeziębiony. No i witam was serdecznie w kolejnym odcinku z CSGO Skinsa. Wchodzicie sobie w plusik, wpisujecie sobie najsigmowszy kodzik lisowiec, który wam daje 10% przy depozycie i darmowe 2 zł i 10 groszy na start. Możecie dodawać przez Blik, Visa, przelewy, wasze skiny. No i tutaj pamiętajcie, prezencik do każdego doładowania macie. I dodatkowo zaraz wam coś powiem. No i oczywiście tutaj macie swój limicik. Bitcoiny, Paysafe cardy i wiele więcej. Zachęcam mordeczki serdecznie. Evencik dziesięciolecie się skończył. Pamiętajcie, że co 24 godziny macie darmową skrzyneczkę Daily Case, którą zachęcam do otworzenia. No i słuchajcie, za chwilę przejdziemy i wam coś powiem. Mega, mega. Dobra, no i git. Oczywiście użyjecie sobie kodziku lisowiec, możecie AWP, Whitefire, P250, Bowie Knife Lore i Ursusa Knife'a, bo M4 poleciała oczywiście Black Lotus dla Buniek. No i teraz szanse na zdobycie tego przedmiotu są powiększone, więc wpłacajcie 8,40 i to właśnie ty, mówię do ciebie, możesz zgarnąć przepiękną koskę przy doładowaniu. Zachęcam serdecznie. Dobra, słuchajcie, oczywiście idziemy na niebo, bo ja jestem aniołkiem, więc dobra, lecimy z skrzyneczką. Dobra, pyk. No może być, może być. Nie, znaczy nie, no nie oddało. Myślę, że będzie troszeczkę lepiej. Zobaczmy teraz może coś, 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 coś. Czy średni... Nie, no. Nie, nie, zabrało. Dobra, jeszcze raz. Do 3 razy sztuka, jak mówią. Dobra i... O, z tego widzę to tak... A nie, oddało, teraz oddało ładnie. Dobra. No i słuchajcie, lecimy na batelki. Case battle oczywiście. No i naprawdę zachęcam was do wpłacania i wbicia na nowego Discorda. Linka znajdziecie w opisie. Dobra, to tak. Oczywiście idziemy, niebo dzisiaj nas Prowadzi. Dobra, maksymalność liczba skrzyneczek 2. Pamiętajcie, że stronka jest od 18 lat. Jeżeli nie macie 18 lat, wyjdźcie z tego filmu, nie oglądajcie. Ja zawsze to mówię. Także bociki samo dołączył i lecimy. Pyk. Na początek oczywiście mamy Auga, a on ma troszeczkę lepszego, więc się na tą chwilę nie przejmujemy, bo za chwilę, o, ładnie, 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 ładnie poszło, ale no dalej, dalej źle. No dobra, P90, ale no tak szczerze nie jest dobrze. Dobra, Aujek, no i lipa, lipa straszna. Trzeba poczekać, trzeba wychwycić ten moment, nie? Dobra, zobaczymy. No jeszcze może coś się uda. Zobaczymy. Na tą chwilę słabo siada, słabo, słabo, słabo. Ale czy ten los przychylnie? No zobaczymy, nie? No, kurde mać, no słabo, słabo idzie. No i co ja jeszcze wam mogę powiedzieć? No w sumie na tą chwilę sprawdzamy tą skrzyneczkę. Ja tak to jej w ogóle tak naprawdę nie testowałem. Audżyk. Dobra, teraz aniołki. Teraz aniołki lecą. No zobaczmy te aniołki. Oj, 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 Digielek mu poleciał. Nam też by mógł, nie? Z aniołków. No nie, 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 nie. No nie, no po prostu to nie chcę, to nie chcę, no. Nie chcę, nie chcę oddać. No niestety. No zobaczymy jeszcze, bo coś może się tu zdziać, ale Zeusa nam daje, a mu deserta, więc to jest słabo. No Prince Slim dostaje, więc raczej już to jest na tą chwilę przegrana naszą niekorzyść oczywiście. No i co? No niestety dwie ostatnie skrzyneczki, raczej tu się nic nie zmieni, bo naprawdę by musiało coś mega dropnąć, żeby to się zmieniło. No zresztą zobaczcie, ile ja mam w skinach, a ile on ma. No niestety, niestety nie, niestety się nie udało. Chciałbym powiedzieć, że możliwe, że sobie otwórzmy tak 3 royalki i proszę, proszę. No niestety nie oddało. Dobra, to 3 razy sztuka, jak mówiłem. Tym razem oddało. I trzecia próba. No i nie oddało. Dobra, 4, 4, 4.
Żeby było fajnie, dobra, lore. Dobra, no zobaczmy, oj, to już oddało, dobra. No tak może być, nie? No i pamiętajcie, że natychmiastowe płatności skinami są już dostępne, więc zachęcam, zachęcam serdecznie. No i używajcie sobie Exchangerka, nie? Bo to fajna opcja. No i oczywiście tutaj możecie za sklep, jeżeli macie punkciki, sobie coś wziąć, na przykład takiego skinka. Potem możecie sprzedać lub sobie wypłacić. Zachęcam serdecznie. No i wpłacajcie pieniążki z kodzikiem sigmowym lisowiec, bo to naprawdę fajnie. No ale skinkami też zachęcam, nie? No zobaczcie, macie tu dużo form płatności. I to właśnie ty możesz wygrać. Kosę. Zachęcam, wbijaj na Discorda.